I kolejny temat w Kurierze. Stres, zła dieta, brak ruchu. To wszystko niszczy serce. Tymczasem Polska jest krajem wysokiego ryzyka sercowo-naczyniowego. O problemach z tym związanych rozmawiali eksperci w warszawskim Aninie podczas 29. Sympozjum Naukowego Narodowego Instytutu Kardiologii.
W Narodowym Instytucie Kardiologii z roku na rok coraz więcej pacjentów.
Czasami, kiedy chorobę rozpoznajemy, na leczenie już jest dosyć późno. To leczenie może powstrzymać rozwój choroby, zniwelować jej objawy, ale samej choroby nie cofnie.
To nie choroby onkologiczne, ale sercowo-naczyniowe są główną przyczyną zgonów w Polsce.
Przeciętny Polak, Polka ma niestety większe szanse na jakieś choroby sercowo-naczyniowe, na zawał, na udar, na miażdżycę poważną.
Bardzo ważna jest profilaktyka, zmiana nawyków żywieniowych i aktywny tryb życia, a chorują coraz młodsi.
Już młodzi ludzie po 30 mają nadciśnienie tętnicze wymagające leczenia. A zdarza się, że po zmianie trybu życia i po redukcji tych 5-10 kg nawet, to ciśnienie normalizuje się.
Problemem są też używki. Palenie papierosów i spożycie alkoholu zwiększa ryzyko zachorowań kardiologicznych.